Cześć, tu mister Game, a to nowy, nowa, nowy odcinek serii Świat według Minecraft. Stworzy, teraz tworzymy nowy świat. Tak, piszemy Minecraft. Nazwa jest dowolna. Weźmiemy sobie survival, to dobrze jest. I tworzymy. Hmm. Ładnie jest świat. O, znowu się. Pierwsza rzecz, jaką szukamy, to drzewo. Znajdziemy drzewo, to je ścinamy. Lewym przyciskiem. Zatrzymujemy. Poruszamy się W do przodu, A w lewo, D w prawo, S do tyłu. Prawym przycis- lewym przyciskiem zbieramy, prawym kładziemy. A spacją skaczemy. A tych to, co jeszcze nie grali. W tym odcinku pokażę, jak przetrwać pierwszą noc. To wielkie wyzwanie dla kogoś, kto gra pierwszy raz. Zbieramy tylko na piętnaście sztuk. Pewnie. Przejdziemy do następnego. O, w jakimś fajnym miejscu mam tak latało, to wylądowałem. Trochę biomu śnieżnego, trochę lasu. Ale stworzymy tylko małą chatkę, ale w następnych odcinkach się ją rozbuduję. No, tyle wystarczy. No, żeśmy zbudowali sobie coś na tu. No tu fajne miejsce. Dobrze. O tu, o, o, tu już buduję. Teraz drewno przerabiamy na deski. O, o tu jedno drewno przerobimy. I budujemy yy, domek sześć na sześć. To ja proponuję, bo to jest najlepiej, najlepiej budować, jak pierwszy raz gram na nowym świecie. trzy, cztery, pięć, sześć. No. Teraz budujemy zwierz. No, wystarczy drewno. No, no to no tak.
A jednak nie. To zbudujemy, zrobimy takie coś. Oj, nie to zrobimy to jeszcze drewno. Będziemy chodzić. Mamy to palimy. To jeszcze pójdziemy wciąż w kadrze. Mhm. Trzeba to długo się tnie, ale jak, ale jak się zrobi siekierę, to szybko. O wiele, wiele szybciej niż to. I dwa razy. Nie więcej. Dobra. Teraz wejdziemy sobie, co robimy. Hmm. Dach mamy ukończony. Teraz zrobimy oprócz. Mhm. No. Teraz tworzymy crafting table. O, w ten sposób. Cztery, cztery deski kładziemy. Tak, crafting. W tym powrocie. I kładziemy crafting. Tam trochę ciemnego i teraz tworzymy kilo. Więc a na początku tworzymy patyki i w ten sposób kilo drewniany. O, tu mamy kilo drewniany. Teraz to pokładam. I teraz kopiemy pod siebie. Kopiemy, kopiemy. A dojdziemy do kamienia i teraz kamień, kamień kopiemy kilofem. Tak, pozbier tak pozbierają. I teraz tak trzeba pozbierać z dwanaście sztuk wystarczy. No, już to więcej. O, teraz już jak dostać, to skaczemy i prawym przyciskiem klikamy. No, to klikamy. No i wyszliśmy. Idziemy do naszej chatki. A, da się tworzyć drzwi. I kładziemy je. O, mamy drzwi. Teraz tworzymy piec w ten sposób. I mamy piec. Kładziemy go. Teraz idziemy zbierać drewno. Deskami się nie, nie, desek nie da się zrobić węgla, tylko z drewna. Byle jakiego gatunku. Może być, może być to taki, może być taki dżunglowy.
Byle jakie. No, tyle powinno być. Tutaj słońce, o, to jest mamy równo południe. No czasu jest, no. No, no, to nie wystarczy. O, teraz bierzemy to piecyk, u góry kładziemy drewno, a u dołu deskę. I przetapia nam się na, y, na węgiel. Drewno. No to mamy trochę stanów. O i mamy to. Węgiel, przepraszam. Teraz może pójdziemy poszukać owce na, żeby, żeby zrobić łóżko. Mhm. Może bym poszukał. Tak. Nie wiem, czy to przypadek, ale ja często jak stworzyłem szatkę, to byłem w biomach śnieżnych, szukałem najwięcej owc. Zawsze tam szukam owc. Świni. Ale potrzebujemy owce. Mhm. I znajdziemy jakąś owcę. To tak pójdziemy w ulicę. Hmm, trochę mam lagi, bo świat się tworzy. No. Jak widzieliście, to stworzyłem nowy świat. No, ja nic nie mam. Tylko taka tutaj. O. A, węgiel nie musimy przetapiać. Węgiel jest też naturalnie w kamieniu. Teraz pokażę przykład. O, tutaj już widzę na podstawie. Chudy yy, węgiel. Ten to jest zwykły węgiel, a ten, co nam się przetapia, to jest węgiel drzewny. Są dwa, są dwa rodzaje węgla. Są takie same, tylko mają inne nazwy i nie da się stakować ich razem. Nie da się stakować węgla, tego węgla i węgla drzewnego. To jest takie utrudnienie. No już myślałem, że widziałem białe. Ja kurczaki. No, o mam mięso. Jakieś będzie jeszcze miejsce. Wyjmę sobie do łubu. Zapasy głodu mam. O, jajko.
O, dobra. To jest jakiś mało. Ale on to nie pomoże raczej, no. To gdyby chodziło słońce, no musimy szybko znaleźć. I znajdziemy ten trudno. Idziemy już. To podejdzie się do wyspy. O, dobra, będzie. Ale słyszcie, to piszcie komentarze, bo ja też muszę się trochę uczyć z Minecraft. To wszystko też nie wiem. Dla tych, co już grali kiedyś w Minecraft. No i nie będzie chyba. Słońce będzie zachodzi do. Zawsze mam problem z znalezieniem owiec w moim świecie. No i będzie zachód słońca też. Wrócę do domu. To myślę, że musimy zrobić pochodnie. Logo nawet jest bardzo mała szansa, ale jest szansa, że w naszym domku się pojawi potwór, który nas zabije. Jeśli nie, jeśli nie zrobimy miecza i pochodni. Można tak po prostu zabić go ręką, ale strasznie długo to zajmuje, do tego są takie szanse, że marnie się tego zrobić. Szybko zrobimy pochodnie. No tak, w ten sposób robimy pochodnie. Mam osiem pochodni, czyli torch. Położymy sobie pochodnie. Tak, tak. I dookoła świetlimy. No. Nie ma. Nie. Żeby ułatwić sprawę, to lol nie mam. Mam. No. Widzicie? Jest koło i tak, tak. Nie zawsze też tego, widzicie? Zrobimy sobie deski. I teraz robimy sobie patyki. I tak, bo, o tak tworzy się y, kamienny, kamienny miecz, no tak drewniany. My zrobimy sobie kamienny.
Hmm. No i chyba na tyle w tym odcinku będzie. A jeszcze pokażę, jak wyglądają potworki. Gdzie są gdzieś potworki? Nie. Gdzie są? Dobra, zobaczcie w następnym odcinku. Ja się już z wami żegnam. Subskrybujcie i poproszę łapki w górę. Cześć!